Cześć. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób napisać makro, które będzie zapisywało aktualnie obrabiany plik Excelowy w, w nowym skoroszycie, który będzie miał nazwę w postaci dzisiejszej daty i ten plik również będzie miał nadaną nazwę w postaci aktualnej daty. Zaczynamy sobie oczywiście procedurę. Procedurę tą zalecam stworzyć w, w plikach makro osobistych, w skoroszycie makro osobistych, dlatego że no, będziecie mogli wtedy korzystać z tego makra przy każdym pliku, który otworzycie na swoim komputerze. No to zaczynamy oczywiście od sub, zapisz plik z datą. OK. Zrobię sobie trochę miejsca. No i na początku deklarujemy zmienne dim data as date, dim katalog as string i dim katalog, e, zrobię sobie dużą literę, katalog dziś as string. OK. Teraz przypisujemy wartości tym zmiennym, więc zmienna data będzie miała wartość w postaci funkcji date, katalog będzie miała wartość, która będzie ścieżką do folderu, do dysku C, do folderu nowy w moim wypadku, a Wy możecie sobie stworzyć folder ten, gdzie tylko macie ochotę. I e, jeszcze nadajemy wartość katalog dziś. Katalog dziś równy jest katalog, tak, i do tego dorzucamy data i jeszcze należy pamiętać o tym, żeby dopisać w ścieżce backspace, bo inaczej plik nie będzie się tam mógł zapisać. No i pozostaje nam teraz stworzenie katalogu make dir katalog and data i polecenie active workbook save as file name Katalog dziś end data end rozszerzenie. Ja wybieram X L S. Stary dobry X L S. No i to koniec. Teraz pokażę Wam, że mam tutaj taki folder C, nowy, tak, on jest pusty. Po uruchomieniu mojego makra utworzył się folder z dzisiejszą datą. Wchodzę i jest zapisany plik, który też się nazywa, który też, którego nazwa też jest dzisiejszą datą. I to na tyle z tej lekcji. W kolejnej rozwiniemy ten przykład o, o kilka plików tworzonych czy obrabianych w ciągu jednego dnia i zapisywanych w tym folderze. Na teraz dzięki bardzo. Cześć.